Pierwszy meldunek, a jak się okazuje, nie płyniemy sobie chilloutowo na Best Holidays e, in the Poland, prawda pani sterniku? A, y, tak. Y, prawda Mateusz, to nie jest the best? Jest the best. Jest?
Jem ciasteczko.
Jest ciasteczko? Otóż okazało się, że przez tego dżentelmena, to jest tą lornetą, wystaliśmy się zespołem badawczym, Marku. Opowiedz, co robisz.
Znaczy siedzę, e, piję piwo, a przepraszam, nie piwo, tylko rozprostuję szklankę.
<laughs> Nie, mówisz teraz o Polskiej Akademii.
Bo tu jest taka akurat szklanka, której się rano przyglądałem i chciałem ją konkretnie wyprostować, nie dało się. W związku z tym kontynuuję pracę nad prostowaniu.
Ta relacja nie miała być o tym. Ta relacja miała być o plastiku w wodzie. I ten tutaj to oto stateczek a, jest tak naprawdę, niech was nie zmyli, wyśmienita robota y, Dominika Wichmana, to jest po prostu statek badawczy. On tak wygląda jak indiańskie, indiańskie biuro e, meldunkowe, a to jest statek badawczy. Pozdrawiamy z The Best of the Poland Discover Wisła River. Sayonara możesz powiedzieć, to jest tak staropolskie.
Masz tam palec w obiektywie gdyby.
Aha, okej.